Dzień dobry, namaste. E, dzisiaj Wam pokażę też szybki przepis. I ten przepis się nazywa Butter Chicken. E, robi się to w ciągu piętnaście do dwudziestu minut. E, do tego w poprzednim przepisie pokazywałem, jak zrobić butter paneer. To będziemy używali ten sam sos, ale zamiast paneer będzie e, smażony kurczak. Do tego będziemy potrzebowali około pięćset gram, sześćset gram e, kurczak bez skóry, cinany e, i troszeczkę sól do smaku, delikatnie, nie dużo, i dwie łyżki masło klarowane. Najpierw damy e, na patelni masło klarowane, czekamy, aż się roztopi i dodamy tam kurczak, żeby go smażyć. Dobra, będziemy smażyli nasz kurczak, aż będzie taki e, złoto-brązowy z każdej strony, bo nie chcemy, żeby nasz kurczak gotował się w tym sosie, który już jest e, gotowy, tylko my wrzucimy tak smażony kurczak do tego sosu. Czekamy jeszcze. Dodam odrobinę sól i będziemy czekali. Kurczak jest już smażony. Widzicie, jak pięknie. Z całej stronie, z każdej stronie. I wyciągamy, nasączamy ten dodatkowy tłuszcz. To nas nie będzie to potrzebne. Wyłączamy gaz. Zabierzemy za sos teraz. Nasz sos się grzeje. To jest ten sam sos, jak był zrobiony na butter paneer. Bierzemy teraz kawałki kurczaka, które smażyliśmy. I teraz zostawimy kurczak na trzy minuty, żeby się przyjaźnił z tym sosem. I będzie gotowe jedzenie. Pokrywamy i czekamy. Jak widzicie, już jest gotowy. Wyłączamy gaz i już delikatnie najpierw wyciągamy kawałki kurczaka. Mm, cudowny zapach. Pach. I na dekoracji od całego serca śmietanę i kolendrę na górze. Ach, Smacznego. Dziękuję. Jeśli Wam się podoba ten przepis, subskrybujcie i koniecznie zróbcie to w domu. Naprawdę, szybko się zrobi. Pa.